Dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Krzysiu Eksperyment, a w tej serii będziemy sprawdzać, po jakim czasie przeterminowany chleb z Biedronki zacznie pleśnieć. Chleb miał datę ważności do dziewiętnastego marca tego roku, a to daje nam aż trzy miesiące po terminie. Prezentowany chleb to półkilogramowy bochenek biedronkowej marki Pano. Jak widać, chleb nie został nigdy otwarty. Ciekawostką jest znaczek na etykiecie mówiący o braku konserwantów. Przyglądając się, nie można zauważyć nawet najmniejszych śladów zepsucia. Chleb wygląda dokładnie tak, jak w dniu kupienia go w sklepie. Chleb nigdy nie był mrożony, przechowywany był na półce w kuchni, w temperaturze pokojowej. Dodatkowo do chleba nie docierały żadne promienie słońca, a także nie było wilgotno. Dziękuję za uwagę, jeśli się podobało, to zasubskrybuj i zostaw lajka, a my wracamy już za tydzień w kolejnym odcinku z serii Jak długo psuje się chleb z Biedronki.